Ten tydzień był jednym z najgorszych tygodni ostatnich kilku miesięcy, ponieważ przez cały tydzień przebiegłem zero kilometrów. Byłem na jednym spacerze i tak naprawdę czuję taki wielki niedosyt, wielką dysfunkcję, wielkie rozczarowanie, wielkie zaniedbanie, bo na pewno trochę zaniedbałem organizm zdrowotnie, dlatego tak szybko złapał infekcję. Ja wiem nawet, kiedy to się wydarzyło i dlaczego. Że ja byłem tak głupi, zaraz po biegu, zamiast wykąpać się, przebrać w ciepłe ciuchy, to ja jeszcze taki mokry wyszedłem z powrotem na mróz. A nazajutrz przez całe miasto, zamiast podjechać tramwajem, to ja dla zdrowotności, w mrozie, w flejersie, zamiast ubrać ciepłą kurtkę, przelazłem całe miasto. I ja wiem doskonale, że przez to zaniedbałem tydzień treningu. Ale przynajmniej posiedziałem trochę w domu, popracowałem zdalnie. No i na ten tydzień właśnie was teraz zapraszam. My za chwilę wylatujemy do Neapolu. Właśnie jesteśmy prawdopodobnie w drodze na lotnisko. A ty możesz sobie obejrzeć ten odcinek. Cześć, ja jestem Andrzej, tam w oddali drepta Arta, ty jesteś na kanale Biegnie, a my lecimy do Włoch, żeby biegać i jeść i tańczyć. Zapraszam.
Lo spirito di Roma.
Ja cię wyniosę to. Tu jesteście. Jeszcze nie wiem, czy wam się podobał tydzień Andrzy z poprzedniego odcinka, a już nagrywam drugi, bo nie wiem z uwagi na to, że nawet go nie zmontowałem. Montować będę dopiero za kilka dni, pewnie jutro, może pojutrze. A, jak zapewne zauważyliście, jestem trochę podziębiony, <coughs> ale to nie zmienia faktu, że nadal trenować trzeba. Ja już kiedyś na biegu chyba Karpia powiedziałem o tym, że jak jestem chory, to tam się leczę swoimi sposobami, czyli wypocić się i tak dalej, i tak dalej. Tym razem jednak troszeczkę bardziej mnie zmiotło z planszy. Ale zmiotło mnie z planszy pewnie przez to, że po piątkowym treningu, który widzieliście w ostatnim vlogu, e, nastąpiło coś, co nastąpić nie powinno, a mianowicie po prostu zamiast się dotransportować do domu, przebrać, wykąpać i tak dalej, to ja jeszcze na godzinkę siadłem do pracy i taki zgrzany yy, wszedłem do chłodnego pomieszczenia, rozebrałem się tam to, co mogłem, żeby ubrać się to, co miałem.
Spowodowało, że prawdopodobnie mnie troszkę owiało i prawdopodobnie te przeziębienie spowodowane jest właśnie tym owianiem, przechłodzeniem, jak zwał, tak zwał. Jeden dzień wolnego zrobiłem wczoraj, dzisiaj dostałem informację, że nie mam biegać, tylko mam robić domową siłownię. Ja jednak myślę, że dla mnie będzie lepsze, jeżeli trochę pobiegamy, aczkolwiek zobaczymy, jak przetrwam osiem godzin w pracy i w jaki sposób będę czuł się późnym popołudniem. No i najpierw pierwsze co to zrób tak. Subskrybując ten kanał nie omijasz żadnego fantastycznego odcinka ode mnie. A już następny odcinek to może być ten odcinek właśnie dotyczący wyjazdu do Neapolu, bądź też z samego Neapolu. Yo, let's go. A ten tydzień powinien być równie yy, w miarę mocniejszy, mocniej treningowy niż był poprzedni. Co ja klepię? Ma być bardzo podobny, tak jak ten poprzedni, czyli mocny, o, o to mi chodzi. No bo jesteśmy już na dwa tygodnie przed startem w półmaratonie w Neapolu, w związku z tym, jeżeli chcesz zobaczyć ten odcinek przedpremierowo, to nadal możesz, ponieważ stawiając mi kawę na buycoffee kropka to ukośnik czy tam slash biegnie, będziesz jednym z patronów, którzy wsparli mnie przed wyjazdem do Neapolu, a co za tym idzie, dostaniesz ten odcinek z Neapolu przedpremierowo. No i może wjedzie do ciebie również odcinek taki wyłącznie dla patronów. Ja przepraszam ciebie, że w, pier- w pierwszych minutach filmu od razu zapraszam ciebie do subskrypcji tego kanału i do postawienia mi kawy, ale wiem doskonale, że jak o tym zachęcam w pierwszych minutach filmu, to wy działacie po prostu szybciej. W związku z tym to taka moja taktyka, a ja lecę do pracy.
Tam w oddali słychać czajnik. Wypiję sobie kawę o poranku przed komputerem, pracując. Uwierzcie mi, ostatnia doba, raczej półtora doby, to po prostu był istny Armagedon, który spowodował, że od wielu lat, chyba czterech, może trzech, pierwszy raz mnie tak zmiotło, że leżałem chory w łóżku przez półtora dnia. Zawalony montaż, zawalona praca, no bo ja po tym, co nagrałem na początku, ja pojechałem do pracy normalnie, e, ruszyłem tam, aczkolwiek po kilku godzinach kazano mi iść do domu i ja też tę okoliczność przyjąłem za słuszną i e, wsiadłem w samochód służbowy e, i tak naprawdę niemal drogi nie pamiętam do domu, nie? Jak tylko dojechałem do domu, jak się położyłem spać, tak spałem do wieczora. Jakieś tam leki wziąłem, jakieś witaminy. Noc przespana, aczkolwiek z mega, no w ogóle tętno nawet podwyższone spoczynkowe.
Eee, wczorajszy dzień cały spędziłem w łóżku, dopiero popołudniem, chyba koło godziny szesnastej trzydzieści wstałem i tak naprawdę ruszyłem do życia, że tak to ujmę, bo przede wszystkim się wykąpałem, zjadłem normalny posiłek, Grażynka o mnie zadbała, eee, przywiozła mi dodatkowe lekarstwa i w ogóle no cud kobieta. No ale ja już muszę wracać do pracy, bo przecież za tydzień wylatujemy, no za tydzień, za osiem dni wylatujemy do Rzymu, do Neapolu. E, w związku z tym e, nie można zostawić tutaj rozgrzebanych rzeczy. E, prywatnego, prywa-, prywatnego montażu, montażu do pracy i tak, żeby to wszystko miało ręce i nogi. E, Powiem wam szczerze, że no dawno mnie tak nie zmiotło. <coughs> No, słyszycie, że ten kaszel jest nadal. E, I treningi znowu są zawalone. Aczkolwiek nie martwimy się o to, myślę, że jak troszeczkę odchorujemy, to później wrócimy z podwójną mocą, jak to często u Andrzy bywa. No, ten odcinek pewnie będzie krótszy niżeli, e, niżeli zwykle. E, aczkolwiek może nie, bo może coś tam jeszcze dogram. E, przede wszystkim najważniejsze informacje to są takie, że wylatujemy do Neapolu. E, lot mamy fajnie zorganizowany, ponieważ Damian zadbał o wszystko jak należy. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych opóźnień i wszędzie zdążymy dolecieć na czas i dojechać na czas, ażeby wszystko zwiedzić, wszystko odwiedzić, przebiec biegi, które mamy na swoim, na, na swojej tapecie, którą mamy wrzuconą na tapet. No tak miało być, nie? No bo żeby zaraz mnie tutaj ktoś nie zjechał, że nie mówię, że mówię nieprawidłowo. No co, ja przerywam ten wywód, ponieważ jest siódma pięć, chciałem o siódmej siąść do pracy. Założenie jest takie, że trochę popracuję, pięć minut poleżę, gdzieś tam zrobię sobie herbatę i znowu popracuję, żeby wiecie, żeby też tak nie obciążyć teraz organizmu, żeby tych ośmiu godzin bitych nie posiedzieć na, na krześle, żeby też nie zrobić sobie ponownego kuku, bo ja już bym chciał jutro pojechać normalnie do pracy, nagrywać, montować już z punktu yy, ważniejszego niżeli z punktu domowego. No i żeby to wszystko miało po prostu ręce i nogi. Także ja idę sobie zalać kawulca i siadamy do pracy. Yo, będzie dobrze, Andrzej, będzie dobrze, dzieciak.
La mia bandiera ora vedrai, rigonfia il vento, il carapace ora rinnova.
Lo spirito di Roma, bandiera ora vedrai.
Tak godziny mijają za godzinami. E, ja się czuję coraz lepiej, aczkolwiek teraz mi się jakoś dziwnie zachciało spać, mimo tego, że jest dopiero piętnasta trzydzieści. osiem godzin udało mi się wysiedzieć w pracy, udało mi się, co prawda zdalnie, ale udało mi się popracować, udało mi się kilka rzeczy odkręcić. Większość rzeczy udało mi się nawet, e, nadrobić, więc nawet bym powiedział, że pracowało mi się szybciej i lepiej niż normalnie, ale to też dzięki temu, że byłem w domu. Czasami taka zdalna praca powoduje, że skupiasz się tylko na jednym, odklepujesz, y, krok po kroku, czek po czeku. E, nikt ci nie przeszkadza, nikt ci do biura nie wchodzi, nikt cię nie woła, nikt ci nie dzwoni i tak dalej, więc to też powoduje, że ta praca troszeczkę szybciej powoduje, że ta praca troszeczkę szybciej się uskutecznia. A ja teraz kończę, idę zjeść obiad do Grażynki i drzemnąć się, bo, e, sen na pewno mi pomoże, bo chciałbym jutro już być na pełnych obrotach, jutro już wrócić do pracy po to, żeby w piątek, może maksymalnie w sobotę wreszcie zrobić jakąś przebieżkę, no bo jakby nie było, tydzień mi umknie. Niestety.
Zmęczyłem się samym ubieraniem, a teraz będę się męczył pakowaniem. W ogóle tych komputerów i tego wszystkiego mam teraz tak dużo. Tu filmowy, tu coś tam, ciągle mam bajzel w przewodach. Zaczyna mnie to irytować, ale sam jestem sobie winien. To moje... Te moje ubytki psychiczne powodują, że właśnie takie rzeczy się u mnie czasami dzieją. Mamy czwartek i to jest już piąty, o kurzapiał, szósty dzień bez treningu. Czy wy sobie to wyobrażacie? Sześć dni bez treningu po pięciu dniach yy, trenowania tak naprawdę, z jednym dniem przerwy. Czyli bycie, by, byłem tak na takich moc-, mocnych obrotach. Yy, wszystko się już kierowało ku zajebistości. No i się znowu spierdzieliło. Dysk zewnętrzny, słuchawki. W ogóle słuchawki mam fajne, za chyba osiemdziesiąt złotych w pracy sobie kupiłem. Eee, a mają bardzo fajny głośnik. Więc do rozmawiania przez telefon w sam raz. Słuchajcie, no ten vlog, jak widzicie, jest vlogem zatytułowanym, iż lecimy do Włoch. Lecimy do Włoch, bo, no bo też jest, e, w sumie, e, w dzień wylotu do Włoch. E, w najbliższą niedzielę nie będzie odcinka, ponieważ, e, teraz oglądacie odcinek. A dlaczego nie będzie w najbliższą niedzielę odcinka? No bo też nie wiem, jakie będą, e, dodatkowe plany tam na miejscu, co będziemy po kolei robić. E, też nie wiem, w jaki sposób to wszystko sobie poukładać. A co za tym idzie?
Ach, telefon służbowy. Już nieodebrane połączenia jakieś. Yy, a co za tym idzie też nie chcę mieć zakrzątanej głowy w tym, w tym, że no nie będę wiedział, yy, czy mi się film udostępnił i tak dalej, i tak dalej. Yy, jeśli internet by mi nie działał, to szukanie Wi-Fi. Nie chce mi się tego po prostu mieć na głowie, w związku z tym może wskoczy jakaś roleczka. Yy, no ale tak bez yy, ceregeli informuję was, że ten odcinek właśnie jest yy, w tym tygodniu ostatnim. Yy, Chciałbym wam powiedzieć, że te Włochy, kurde, aż ćwiczenia muszę robić, te Włochy nie są jakimś moim wielkim marzeniem, e, aczkolwiek fajnie będzie zobaczyć włoskie miasta, włoskie dzielnice, e, pobieg we włoskim wydarzeniu, we włoskim półmaratonie, dokładnie w Neapolu, do którego lecimy tak e, konkretnie, bo, ponieważ jeszcze oprócz Neapolu odwiedzimy inne miasta. E, nie będę wam tu zdradzał, po kolei nie będę wam mówił, ponieważ chcę was zainteresować tym, żebyście czekali na kolejne odcinki i żebyście przede wszystkim zasubskrybowali ten kanał. Teraz zobaczcie, nade mną wskoczyła informacja o tym, w jaki sposób kliknąć subskrypcję, gdyby ktoś nie wiedział. A ja zbieram się do pracy. No i z treningami muszę niestety poczekać równo tydzień do wylotu, jak to nagrywam, bo mamy czwartek. Zarówno za tydzień w czwartek, czyli w dzień, który to oglądacie. Wylatujemy do Włoch, wylatujemy z Warszawy i mamy lot Warszawa-Rzym. I chyba trochę zdradziłem, ale to nic. Ja lecę do pracy, ten odcinek się jeszcze nie kończy, ponieważ zobaczymy, jak ten tydzień nam się tutaj ułoży i jak ten tydzień będzie yy, współgrał z treningami, no bo coś by trzeba było zacząć robić. Już się czuję coraz lepiej, kaszel mnie jeszcze trochę męczy, jeszcze mam trochę nocha, ale górne drogi całe oddechowe zapchane, ale myślę, że to będzie wszystko w jakimś dobrym kierunku. No i by trzeba było trochę ten nieład tu posprzątać, ale to później. A tak w ogóle to właśnie sobie zdałem sprawę, że nawet nie próbowałem jeszcze w jakiś sposób zapakować się. E, oprócz bagażu podręcznego, który zabiera każdy, ja sobie jeszcze wykupiłem taki e, bagaż, nie pamiętam jak to się nazywa w sumie. Nadal chyba zakłada, zabierany chyba na pokład. Taki jakiś dodatkowy. Ja nie wiem nawet jak to się robi, bo to wszystko robił ktoś za mnie. Ja jeśli chodzi o loty, to jestem straszna noga. Dobrze, że noga podaje do biegania, to to jest najważniejsze. E, I ja tak naprawdę nie wiem nawet jak się jeszcze zapakować, a ten bagaż mam wykupiony po to, ażebyście wy mogli swobodnie później obejrzeć filmy z tamtego wypadu, ponieważ jak sobie tak analizowałem, co muszę zabrać do ubrania, żeby mieć na cztery dni, plus do biegania, buty i tak dalej, i tak dalej, to zdałem sobie sprawę, że może nie wmieścić mi się mój sprzęt do nagrywania. Dwie kamery, mikrofony, statywy, ee, dysk twardy, Dysk zewnętrzny, żeby zgrywać na bieżąco materiały, bo wiem doskonale, że one mogą na przykład stracić się na karcie, w związku z tym warto z każdego dnia, albo nawet w ciągu dnia, jeżeli jest tylko taka okazja, z kamery pobrać te dane i zrobić backup, to ja sobie zdałem sprawę, iż to mi się wszystko nie pomieści w bagaż podręczny i ja muszę mieć wykupione coś dodatkowo, co zresztą Grażyna pomogła mi właśnie załatwić. Laptop nawet ze sobą biorę z uwagi na to, że no nie mam innej opcji na to, żeby pobierać te dane z kamery. Może tam można jakoś internetowo, może coś można przez Wi-Fi, ja nie wiem. Ja się naprawdę na tym nie znam. Montować potrafię, coś tam, coś nie, coś umiem, ale niestety w takich rzeczach to się po prostu gubię. W takim razie e, warto byłoby przemyśleć ten temat i sprawdzić, czy moje plecaki w ogóle nadają się do tego, żeby być zakwalifikowane jako bagaż podręczny i ten tam dodatkowy podręczny, czy jakoś tak. Kurde, skomplikowane to wszystko, ale no trzeba coś z tym zrobić. Ale tymczasem muszę niestety do roboty. Jo. Siadam do pracy, siadam do montażu, do pierwszego takiego vloga z całego tygodnia, bo teraz nagrywamy drugiego vloga z całego tygodnia i ten pierwszy vlog jeszcze nie wiem, jak się nazywa, bo dopiero jak przejrzę, to wymyślę tytuł. Ten wiem, że nazywa się, że wyjeżdżamy do Neapolu. No a drugi, ten pierwszy znaczy, to dopiero zobaczymy. Ja go sobie montuję, montuję sobie go jakiś czas już. Na ten moment ma on... O, pani Iza Piwowarska coś do mnie pisze. No i mam na ten moment czterdzieści osiem minut, więc yy, zapewne go skrócę jeszcze do pół godzinki maksymalnie i będę go wrzucał na kanał po to, żeby zobaczyć, jak on działa. Może zdążę ewentualnie zmodyfikować ten, który właśnie dla Was dzisiaj nagrywam. Te piątkowe poranki to są najlepsze, nie? Bo przynajmniej wstajesz i już ci się wszystko chce, tak jak na załączonym obrazku. Czyli, że wcale ci się nie chce. No. Naklejka biegnie. Jak tu jest pięknie. Miały być robione naklejki na wyjazd do Włoch, ale zawaliłem, dałem ciała. <coughs> Przepraszam. I chyba nie zdążą przyjść. Nie wiem, co teraz.
W tle sprawdzam, e, czy się dobrze zrobił film. Film ma trzydzieści osiem minut, miał być dwadzieścia pięć. Ale to nic. E, wrzucam i do pracy, bo szósta trzydzieści jest, trzeba się ruszać. Chciałem was zabrać na spacer do lasu z pieskiem, ale uznałem, że jednak chcę chwilę pobyć sam. Poszedłem, pospacerowałem, podelektowałem się tym mroźnym otoczeniem. Podobno już mogę biegać dzisiaj. Jest sobota, mamy dzisiaj piętnastego lutego już, w związku z tym w następną sobotę będę nagrywał już relację z małego, fajnego, lokalnego biegu, który znany jest na całym świecie. A wy się o tym oczywiście ode mnie na kanale YouTube dowiecie. Ostatnio rymowanki, no ale tak nieraz człowiek ma, że od rana wierszem gada. <laughs> Humor wraca, jest wszystko gites, jedziemy z tym, rowerek nie spadł, w związku z rowerka nie spadłem, w związku z tym jakoś tam damy radę. Jeszcze górne drogi oddechowe są zawalone katarem, trochę pokasłuję, aczkolwiek ten kaszel to jest cały czas dziwny. Nigdy wcześniej takiego nie miałem, nie wiem, czy czasem na coś dziwnego nie zachorowałem. No ale idę montować, bo trzeba działać z uwagi na to, że okazuje się, iż wiele odcinków, które nagrałem kiedyś i miałem je wstawiać regularnie poprzez moją chorobę i poprzez moje tam perypetie styczniowe, zostały odłożone na później, a co za tym idzie, zostało ich trochę i teraz jeżeli ich czym prędzej nie zmontuję i nie wrzucę, to one będą po prostu przedawnione. I teraz zastanawiam się, albo je szybko wrzucę i obejrzeliście je wczoraj, przedwczoraj na przykład, albo po prostu będzie trzeba je wyrzucić do kosza. W związku z tym chyba siadam do montażu. Tak byłoby najlepiej. Zmontować, zrobić. W ogóle ten tydzień jest zwariowany, mega, mega zwariowany. Ja nie wiem, czy wam w ogóle odpowiadają takie treści. Jeśli wam nie odpowiadają, to powiedzcie, to ja po prostu przestanę je nagrywać.
Ora rinnova lo spirito di Roma. Bandiera ora vedrai, rigonfia il vento, il carapace ora rinnova.